Nie było to czasem w przypadkach takich, jak wszyscy tego chcieli, czyli ktoś wyciągnął maczetę przed nim, a on mu zrobił takie fikołki, że po prostu ta maczeta się zgięła w pół i uciekła. No nie, większość była zachowawcza, czyli omijanie w ogóle konfliktu, wychodzenie z konfliktu przed konfliktem. To było to. To jest takie prawdziwe zwycięstwo.
Umiejętność rozpoznania tego, tak?
To jest tak, jeżeli jednak umiejętność rozpoznania to jest jedno, bo to wchodzenie do tego baru, tak jak mówiłem, tak? Ale jeżeli jesteśmy w windzie i do nas wejdzie, do windy typ, który coś od nas chce, to tu się zaczyna problem, bo my się w to nie wpakowaliśmy. To był pech, przypadek. I w takich momentach to jest sytuacja, która jest ekstremalna, bo tak jak w internecie często mi piszą, no lepiej to uciekać. No to uciekaj z windy. No proszę, proszę, pokaż mi, jak się ucieka z windy, kiedy ona jedzie. No nie da rady, po prostu czasem nie da rady. Czasem trzeba jakoś zagrać na czas. Czasem trzeba coś wymyślić. I tak właśnie w tych momentach te osoby przychodziły do mnie i mówiły, że słuchaj, to było tak. Sytuacja, wszedłem, przejąłem inicjatywę, bo to jest bardzo ważne, czyli nie byłem bierny, nie poddałem się planu tym agresorom, tylko ja przejąłem inicjatywę, czy w ten sposób, czy w inny, czy rozmową, czy agresją, czy prośbą. Na różne sposoby można to rozegrać.
To wtedy buduje, znaczy burzy w zasadzie pewność siebie u agresora, tak?
Plan. Plan. Krzyżujemy plany. Krzyżujemy